Dzień dobry, witamy Was ponownie w kolejnym unboxingu. Dawno nie było.
Zapomniałem okularów, ale to nie, nie.
A, to, to nie ma znaczenia.
Będę z takiej odległości będę widział.
Dobra, no to paczka jest. Taka skromniejsza niż zazwyczaj. Więc nie będzie wodotrysków. W sumie jestem ciekawy, jak ta paczka wygląda w środku, bo tak się złożyło, że nasz kochany doręczyciel InPostu troszkę wybrał złą komorę. I miałem problemy z wydostaniem tej paczki. Ale, ale, ale... Mam nadzieję, że nic się naprawdę nie stało, bo byłbym smutny z tego powodu.
W sumie górą jeszcze.
Mhm. Dobra. Tutaj.
To już dokończysz.
Ta. Dobra.
Ale w sumie ogólnie zaskakuje mnie to, jak bardzo ostatnio popularny zrobił się InPost, bo jak też brałem y, ostatnio rzeczy InPostu, to coraz, coraz więcej jest rzeczy, które ktoś, że koleś stoi i czeka, bo mu skończyło się miejsce w tym paczkomacie.
Ale to było wszystko... No. Aha.
Że tutaj często jak bierzesz obok mnie, to bardzo często zdarza się, że właśnie biorą, wiesz, i...
Mhm.
Nie, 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 ja sobie pogadam w tym czasie.
Okej, spoko.
To bardzo często stoi koleś, wiesz, jest, dostajesz es em es-a, że do tej godziny będzie stał facet i będzie...
Mhm. Miałem tak raz.
No ja już miałem tak kilkanaście razy.
Aha, <laughs> to ja miałem tylko raz, a zamawiam już bardzo długo.
Mi się tylko raz chyba zdarzyło, że normalnie przyszło, wiesz, bez problemu.
A. A.
Podnieść... A.
Tak, możesz podnieść. To zaczynamy.
Nie będzie bobel, bobelkować. No to może od, pierwszy, od pierwszego.
Okej. Nie widzę, żeby się coś tutaj stało z tymi.
Nie, wszystko dobrze, pudełko zamortyzowało upadki.
Wszystko jest ok. Dobrze, to pierwszy tytuł z góry. Rycerze Sidonii, czyli Sidonia no Kishi, jak kto woli. Wolisz Rycerze Sidonii czy Sidonia no Kishi?
Nie, no, no Kishi, jakoś nie wiem, Sidonia no Kishi mi bardziej przemawia.
Kishi mnie się kojarzy trochę z ogórkami kiszonymi.
A.
Tak, tak, tak troszkę mi się kojarzy.
A nie wiem, dla mnie sam motyw Sidonii, wiesz, rycerze Sidonii kojarzy mi się z tym Knight of Sidonia Musa.
No tutaj trochę.
Taka pioseneczka. Też, no, no to nie ma właśnie Nice, nice, Knights of Sidonia, to jest, no.
O! Aha, to jest taka piosenka. O! Ile się człowiek rzeczy dowie. Dobrze, to tak.
Rycerze Sidonia.
Co do Sidonii, no to... E, mam takie wrażenie, że początki tomów się czyta ciężko, a potem im dalej się zagłębiasz, tym jest jakby już lżej.
Ja w sumie kupiłem tylko pierwszy tom na, jak była premiera na Pyrkonie i powiem ci szczerze, że na razie nie planuję kupować dalej, bo jakoś totalnie mnie nie, nie ciągnie. Przeczytałem, znaczy obejrzałem to, co było w animcu i brakuje mi czegoś na tyle dobrego, żeby odczuwać przyjemność z czytania, nie wiem czemu.
Mhm.
Jakoś nie, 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 nie przemawia, po prostu ten Nihei do mnie nie przemawia. Totalnie do mnie nie przemawia.
Aha. Czy to nie jest autor, którego styl by ci odpowiadał, krótko mówiąc?
Jest... Tak, tak samo z Blame'em ostatnimi czasy, bo wziąłem, kupiłem pierwszą część w końcu. Pamiętasz przecież.
Wziąłem, kupiłem i...
Wziąłem, kupiłem, przeczytałem i tak, tak w sumie mech.
i wstrzymałem.
Dokładnie.
No.
Ja jestem fanem. Ja sobie teraz. Czy, mam, czy mamy dwa?
Dobrze, to jest twoje. To teraz sobie... Nie, mamy jedno.
Nie, jeden. To ja sobie zamówiłem tym razem, yy, tak, weź, weź. Yy, Food Warsa.
Food Warsa.
Food Wars, czyli Shokugeki no Soma. I powiem szczerze, że jestem jeden z takich tytułów, gdzie jestem zadowolony, że wydali go w Polsce. Bo jest prosty, fajny shonenik o żarciu.
Czyli... Mhm. No i też bardzo ładnie narysowany.
Tak, bo jednak jak ktoś, jak ktoś rysuje hentaje, to potem mu idzie wychodziło.
To, to mu się kreska taka ładna, fajnie wyrabia i pewne sceny właśnie wyglądają lepiej, lepiej niż, niż, niż zazwyczaj.
Tak, dokładnie, potem umie rysować. Dokładnie, dlatego bardzo fajnie.
Tak. No i polecamy swoją drogą. Ja w sumie do Somy byłem uprzedzony tak troszkę.
Ja nie mam uprzedzony, bo czytałem mangę, bo tak mi się złożyło, że trafiłem na to przypadkiem gdzieś na jakiejś stronie i, i powiem szczerze, przeczytałem kilka taki, o ciekawe nawet.
Mhm. Bo się troszkę obawiałem o, e, o fanserwis i o ecchi, elementy ecchi, ale się okazało, że jak powiedziałem, to jest taka dobra przyprawa, taka ładnie, ładnie wszystko podsycająca.
Och, a. Ale w sumie tutaj nie ma go tak dużo. Ale w sumie tak naprawdę z samego ecchi to, to nawet to jest ogólnie mało, a nawet jak, jak było przy, tych, przy jedzeniu tych potraw, co nie, to było, że o Boże, takie wielkie fanservice, ale w sumie potem to tak nawet prowadzi nawet na drugi plan, tak potem się jakieś inne rzeczy dzieją i...
No. No. Ja tam w sumie po części nie narzekam, bo ecchi to zdecydowanie nie jest moja bajka.
Ale w tym wypadku jest całkiem spoko.
W tym wypadku jest całkiem spoko. Tak. Dobra.
Jak mówimy o ecchi,
No to właśnie taka fajna okładka, wiecie, o tutaj, tak, wiecie, bardzo dobra fabuła w tym tomie i generalnie polecamy.
w ogóle, poczekaj, aż z ciekawości sprawdzę, co w sumie też to.
<laughs> Nie no, tak na serio to to są jeszcze czas, kiedy Bleach był dobry.
To są najlepsze momenty z Bleacha.
To są najlepsze momenty Bleacha yy, i tak naprawdę jeszcze dwa tomy i Bleach się skończy na tym, na czym powinien się skończyć.
To są dosłownie najlepsze momenty Bleacha. Tu mi się go najlepiej czytało, tak, to jest, to jest...
I moja przygoda, moja się przygoda skończy z Bleachem na tych, za dwa tomy.
Matsumoto Rangiku.
Tak, Matsumoto Rangiku, tak. Znaczy wiem, że ci się podoba okładka, to nie winię cię z tego powodu. No ale to jest motywacja, żeby zbierać.
I tak wolę, i tak, i, i tak wolę trzydziestą czwartą okładkę.
Eee, tak.
Nelier to jest ten.
Jest, jest fajna, tak.
Tak, dokładnie. Kolorystycznie ładnie, ładnie, ładnie ten.
Kolorystyka, tak, kolorystyka, tak, tak.
Zielony taki kolorek fajny, lubię zielony.
Dokładnie, tak.
No.
No i nie tylko <laughs> zielony. Dobrze. To mamy Bleacha. Potem mamy... O.
Tak, to już to bardzo gruby tomik.
O, to jest całkiem gruby tomik, powiem ci. Tak, to jest Drifters.
Bardzo fajnie. Też, też mam. Miałem zamiar w sumie nie brać, ale w końcu stwierdziłem, że a już jest pięć tomów wszystkiego, to sobie już pozwolę na ten.
No. Jak usłyszałem o tym tytule, nie? O Driftersach, to mi się kojarzyło bardzo z wyścigami. Tak w sumie taki, taki tytuł bardzo tak mi zalatywał wyścigami.
W sumie, w sumie tak.
Troszeczkę, ale potem... Czy tak...
W sumie jeszcze animca nie widziałem tak naprawdę.
Nie? Nie oglądałeś?
Nie, nie, nie oglądałem w ogóle od pierwszego odcinka nie odpaliłem.
Eee, powiem ci, że głowy nie urywa mimo wszystko.
No, wiesz, Nie,
Ale to jest Kota Hirano, więc, więc sobie można dla relaksu pełnego sobie przeczytać. I tu się znajduje wszystko. Smoki, krew, flaki, do wyboru do koloru. No i jeszcze postacie historyczne. Takie bardzo, tak bardzo urozmaicone.
nie ogólnie tak, uważam, że jest bardzo fajnie zrobione, bo jest właśnie dużo...
To jest całkiem, całkiem fajny pomysł na fabułę.
Tak, zgadza się. Chociaż animicowo mówię, nie, nie wiem, jak animicowo wygląda.
No i... Też tak, normalnie humor jest ok w Driftersach, ale najlepszy humor jest w...
Po.
Tak, w historiach pobocznych.
Są takie ostatnie trzy, trzy, cztery stronki, które...
To, to po prostu zwalają z nóg i...
Nie wiem, ktoś sobie to dla jaj robił, ale wyszło mu.
I wyszło mu. Tak, i tłumaczenie też Pawła Dybały naprawdę jest bardzo dobre, więc... Więc, krótko mówiąc, dobra lektura i warto ją kupić.
No.
Tak, tak przełóż.
To przełożę tutaj.
Dobrze, to teraz ja się nagadałem, to może teraz ja się nagadałem, to teraz twoje.
To, to, to jest twoje. Nie, a to co, a to co to jest?
To, to jest moje, ale najpierw tak wymienimy się.
A, a, a. To ja oczywiście, jak zwykle, mój guilty pleasure chyba największy, czyli yy, Fairy Tail. To jest...
Fairy, Fairy Tailu.
Tak, to są, w sumie to są najlepsze rzeczy, które się teraz dzieją w Fairy Tailu, czyli walka z, z tą, z ciemną, znaczy w sumie nie jest, to po prostu z inną gildią, bo to w sumie nie była, tam nie była w sumie czarną gildią, czy tam mroczną gildią.
Tak. I... I z inną gildią, tak. Chociaż...
Oni nie byli chyba, oni po prostu byli dobrzy, ale w sumie stwierdzili, że się będą naparzać z innymi.
Tak, tak po prostu pomyślę, ja co, co nam szkodzi?
Tak, i, i to chyba było moje ulubione te ulubione motywy z, z Fairy Taila i naprawdę tutaj się chyba najbardziej podjarałem Fairy Tailem samym i...
No i też to był... No tak, bo to był ten moment z tym takim dużym zielonym, nie pamiętam jak on się nazywał. Ten, co odbierał moc magiczną, co Makarowa w ogóle wchłonął jego moc. Czy, czy go zniwelował jego moc. Był taki moment, gdzie, gdzie Makarow chce się bić, ale niestety nagle się pojawia za jego pleców, potem mu tę
Tak? Może.
To w
moc
A, to...
poprzednim.
niweluje.
W poprzednim.
Poprzednim. Oto poprzednim.
Tak, w poprzednim, poprzednim tomie.
Tutaj jest ten, tu jest motyw z Gajilem i innymi postaciami. Ogólnie ja bardzo polecam.
Chociaż forma zapisu jest, jak mówiłem, bardzo dziwna. Gajiru mamy tutaj.
Okej, no to leć dalej, nie to.
No tak, okej. W końcu coś, na co czekałem tak długo.
To masz.
Czy tak.
A, okej, dobra.
Czekałem na to rok? Coś koło tego.
Nie więcej chyba.
Więcej nawet. Spice and Wolf.
Tam nie wiem, nie wiem, czy dwa lata nie było między tym przerwy.
Miałem to walnąć do paczki kwietniowej, ale pomyślałem sobie, że tak długo czekałem, że sobie walnę ją do tej paczki.
Wiesz co, chyba dwa lata, bo chyba jak był Pyrkon ten pierwszy, znaczy dwa lata temu Pyrkon, to chyba było mówione o tym, że dziesiąty tom wychodzi.
Znaczy do paczki... Mhm. No tak.
Więc teraz jedenasty, więc chyba dwa lata.
Mhm. I to było...
Ale głowy też nie dam, żeby nie było potem, że...
No. I chciałem to w paczce, którą zamówimy w kwietniu. Dobrze. Eee, I tak, co do Spice and Wolfa, to naprawdę dobra historia, chociaż pełna jest takich ekonomicznych y, zabiegów, tak, wstawek i czasami jest ciężko się połapać, ale mimo wszystko relacje między postaciami, no i jedna, moim zdaniem jedna z najlepszych bohaterek żeńskich, jakie się pojawiły ogólnie w mandze, to jest właśnie Horo.
Wstawek. Nie.
Tak, tak.
Nie. Nie.
Nie doceniasz potęgi kocich uszek.
Lisich.
Lisich, przepraszam, ale li uszka to uszka. Dobrze, i <laughs> tak, z kim ja nagrywam? <laughs>
Tak, tak się, tak, tak się jara, a nawet nie kojarzy. To, to, to...
Mech, mech. Wilczych.
Jak wilczych?
Tak.
No niby wolf, tak, ale ona w sumie to była lisica, a nie ten.
Aha, właśnie. Dobra, czyli przyprawa i wilk. Ja polecam.
No lisica to była. Nie wilk.
No i też cały czas poznajemy świat przedstawiony, dzieje się między bohaterami wiele różnych rzeczy, a to intrygi, a to coś jeszcze, a to ja cię ubiegnę, ja cię przechytrzę i to nieprawda, bo tak naprawdę ja cię przechytrzyłem.
Lisica, no lisica. Ale tam w ogóle tych nowelek jest chyba od zajechania tych z Space Wolfem.
No nawet kontynuacja już nawet powstała Spice and Wolfa.
Tak, ale oni chyba nie skończyli tego. Nie jest zakończona chyba nowelka.
Nowelka? W, chyba, znaczy nowelka chyba w Japonii jest y, zakończona, ale jeszcze w wydaniu, tak mi się wydaje.
Chyba nie, nie skończyli. Tak?
Trzeba by sprawdzić, dobra, nieważne.
No, w sumie.
Dobrze, to yy, tak, to na sam, to sam, na sam koniec damy.
Nie, no to możesz te... Tak, na sam koniec, no. To tam sobie mów.
Dobrze.
Se posiedzę.
Monster, ostatni tom, w końcu. Genialna historia, nie będę dużo mówił, bo Monstera trzeba przeczytać. Jest tam tyle zwrotów akcji, jest tyle różnych wątków i tajemnica jest tak dobrze napisana, że jej poznawanie to dla mnie czysta przyjemność. Dlatego Monstera bardzo mocno polecamy. No i klimat, świetny klimat. Prawdziwy seinen.
No, muszę nadrobić w końcu.
Prawdziwy seinen, dlatego nic tylko brać. Cena jest duża i tomów też nie jest mało, ale tak jak Vinland Saga, bierzcie w ciemno.
No, Vinland Saga polecam. <laughs>
Dobrze, i jak już jesteśmy przy Hanami, to Mushishi. Kolejny tomik, już prawie jest koniec tej mangi.
No co, ile dziesięć jest wszystkiego?
No, dyszka. Akurat taka ładna liczba. Monster dziewięć się za, yy, jakby zamknął, a Mushishi w dziesięciu się zamyka.
Nie, ile do tego...
I Mushishi to tytuł, który jest taki spokojny, melancholijny i jest dużo takich różnych opowiastek, różnią się między sobą i naprawdę świat wykreowany jest bardzo, e, bardzo różnie. Znaczy jest bardzo taki urozmaicony, bo każde mushi jest inne, ka- każde się różni między sobą i tak naprawdę nie ma mushi, które by było podobne do siebie. Faktycznie jest to duże, jest duże, jest duże zróżnicowanie. No i tyle.
Nie wiem, ja mangi bym nie brał, wydaje mi się zbyt nudna.
No taka spokojna jest, nie dzieje się zbyt wiele. Taka w sam raz, aby siąść na spokojnie, wiesz, taka.
Ja potrzebuję zbyt dużo jednak. Właśnie, właśnie zbyt dużo potrzebuję tych. No i na koniec yy, innego, innego niż zwykle, czyli yy, dla fanów możesz pokazać dokładnie, bo bardzo ładne okładki.
Dobrze, i teraz coś, takie, taka, taki bonus. Tak.
Są, są, są te, uważam, że okładki są perfekcyjne.
Harry'ego, po Harry'ego Pottera. Ale jakie lekkie to jest. Czujesz?
No bo to jest cieniutkie tak naprawdę, jakby nie patrzeć.
No, cieniutkie.
I tak jest grubsze niż...
I, cen, I cena jest trochę duża, bo to Harry Potter.
Czy ja, czy ja wiem, czy jaka duża?
No spora jak na taką książkę, tak jak dla mnie.
To w ogóle jest w sumie przedrukowanie przez to, że Potter jest taki popularny, bo przecież były charytatywnie, tak?
E, tak. No bo kiedyś to było i nie można było... Tak.
Było charytatywnie, kosztowało osiem dych za książeczkę, ona była o wiele cieńsza i była w, w miękkiej oprawie i w ogóle było takie sobie, a teraz zostało wydane w oprawie twardej i wygląda świetnie.
I... Mhm. Mhm. Wiesz co mi... No.
Uważam, że okładki są, okładki są, są śliczne.
Wiesz co mnie zask... No tak, okładki są piękne, naprawdę się postarali przy nich, tak samo jak przy mechanicznym też ma piękne okładki ta seria.
Jest, jest całkiem ładna.
E, I tak, jeżeli chodzi o te baśnie Barda Biddla, to mnie zdziwiło to. Przełożone z run antycznych przez Hermionę Granger. Wydaje mi się, że to nie było tak w książce, że ona, że to po prostu była normalna książka.
Nie, no nie, no co ty, co ty, co tak napisane?
Było tylko, nie, ona było tak, że ona użyła tego sylabariusza, żeby przy, e, przełożyć znak, bo on się różnił, ten znak Instynkt Śmierci.
Tak, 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 ale to, to akurat ciekawe, ale baśnie, baśnie były ogólnie znane przecież.
Ale że po prostu jej zostawił tę książkę.
To nie wiem w sumie, może to...
Więc yy, wydaje mi się, że to jest błąd, yy, błąd w zapisie.
Trzeba byłoby pytać wielkich fanów, ja jestem, ja jestem takim tylko lekką osobą, która przeczytała i spoko, a okładki są śliczne.
Więc wydaje mi się, że to jest... Mhm. Wydaje mi się, że to jest błąd w zapisie mimo wszystko. Okładki są śliczne, naprawdę.
Tak, uważam, że są naprawdę bardzo ładne.
Może sobie sam nawet nabędę w swoim czasie.
Jest jeszcze trzecia część, bo w sumie części są trzy.
Mhm.
Jest jeszcze Quidditch przez wieki, ale Quidditch przez wieki nie, nie trzeba, nie trzeba brać, bo, bo mam, więc czy mam, mamy, mamy.
Już nie jest... Yy... Mhm. Aha. Także będzie bardzo fajne czytanie. Zobaczę w ogóle w środku, jaka to jest czcionka.
Strasznie, strasznie duża czcionka, bo to było, bo to było takie cieniutkie, małe, a to zrobili tak, żeby już wyglądało jednak na półce, żeby to nie było pięć stron, więc to jest dość duża czcionka, ale ja uważam, sam pomysł uważam za...
A. Aj. Troszkę, troszkę mech. Nie, bardzo fajnie. Mnie też się podoba. To jest prawdziwa gratka dla fanów Pottera. Czyli na przykład dla, no dla mnie.
Dokładnie.
W tym, w tym przypadku.
A nie masz.
Ale nie mam, nie mam niestety.
No to nie jesteś prawdziwym fanem.
Ale wziąłem książkę w preorderze. Ósmą część, która nie, tak naprawdę nie powinna być ósmą częścią, bo jest beznadziejna.
Nie powinna istnieć.
Nie powinna istnieć, tak. To jest bardzo słaby fanfic, jak dla mnie.
Ale jak sam, jak napisałem o tym, że jest słaba, to mnie zjechali w komentarzach, więc... I stwierdzili, że jestem debilem, więc...
Jak, jak to?
Ale najwyraźniej jednak nie jest aż taka słaba.
No tak. To my się mylimy.
Dokładnie.
Dobra. Także dzięki za uwagę. My się widzimy w kolejnym unboxingu. Myślę, że za miesiąc, bo chyba się wcześniej nie szykuję.
Może.
Chociaż kto wie, kto wie.
Jest taka szansa, ale ja w sumie nie mam możliwe, że będzie taki mały unboxing, że mogę się nawet nie pojawić.
Jest taka szansa. Chociaż nie, każdy unboxing jest spoko. To jest...
Tak, ale mi chodzi, że, że mnie tam będzie tak mało, że... <laughs>
A, no ale wiesz, zawsze można podyskutować sobie na dane tematy.
No tak. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobra.
Także...
Także dzięki i na razie.